I cześć, witam we wtorek. My to chciałem wam bardzo podziękować za to, co się wydarzyło w poniedziałek. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Dał nam ogromną ilość satysfakcji i zadowolenia z tego, że akcja Miś wypaliła i to jak? Bardzo dużo portali napisało o tym, co wydarzyło się. Uwaga! W Warszawie, Zielonej Górze, Szczecinie, Gorzowie Wielkopolskim, Wrocławiu, Krakowie, Rzeszowie, Poznaniu, Zduńskiej Woli oraz w Gdańsku. Dziękuję tym wszystkim, którzy mieli siłę, aby z samego rana z tymi właśnie naszymi kochanymi misiami, ale takimi obandażowanymi, takimi trochę pokiereszowanymi, wyjść w swoich miastach i zostawić się na przystankach autobusowych, w różnych miejscach, gdzie ludzie chodzą, mijają, mogą na to spojrzeć i mogą przeczytać hasło: nie bij mnie, kochaj mnie. To taka nasza akcja, w której wzięło udział kilka tysięcy pluszaków. Te pluszaki, które otrzymaliśmy w zupełnym prezencie od bardzo wielu przyjaciół, następnie je bandażowaliśmy, tuliliśmy do siebie, rozwoziliśmy je w Warszawie. Niesamowita przygoda, miasto już wtedy żyje. O piątej rano wszyscy już zaczynają jakieś ruchy wykonywać. O szóstej rano naprawdę miasto już tętniło życiem, a w tym wszystkim nasze misie. Ogromne, wielkie, wielkie dzięki dla tych, którzy się przyłączyli do całego ad hoc zorganizowanego działania. To tak wyszło po prostu nagle. Daliśmy wam znać i następnie historia misia trwała przez kilka godzin. Dziękuję tym wszystkim, którzy fotografowali misie, którzy rozsyłali dalej opowieść i myślę, że trzeba akcję powtórzyć. Zbieramy już misie, zbieramy już misie, aby ich było nie kilka, może kilkadziesiąt tysięcy, aby je rozstawić w różnych miejscach i żeby one przypominały o jednej najważniejszej zasadzie, aby raz na zawsze skończyć z maltretowaniem dzieci, z agresją zazwyczaj dorosłych wobec dzieci, która w Polsce niestety mamy uczucie, że narasta. dziewiętnaście tysięcy w ciągu roku zdarzeń z udziałem bardzo agresywnych dorosłych, czyli zdarzeń wobec dzieci. Mówmy temu stop, przeciwstawiajmy się temu, ale także reagujmy na wszelkiego rodzaju sytuacje, w których podejrzewacie, że właśnie dziecko jest bite, że dziecko jest maltretowane. Nasze urządzenia, nasz sprzęt z najwyższej półki nie powinien ratować życia dzieci, które są pobite. Do tego w ogóle nie powinno dochodzić. Mówmy o tym. A więc kiedy będzie następna akcja Miś? Zobaczymy. Na razie zbieramy jeszcze informacje o tym, co się wydarzyło. A my, moi drodzy, pędzimy na bardzo ważną, niezwykle ważną uroczystość. Otóż bardzo znana firma, firma o niezwykłym doświadczeniu w przeprowadzaniu różnych badań, zrobiła badanie marki. I my, drodzy, jesteśmy w przedziwnym miejscu, Marysi Konopnickiej sześć. To właśnie tutaj, w tym budynku, kiedyś przez kilka lat prowadziłem audycję w Rozgłośni Harcerskiej. Tutaj mieszkał Tyrman, który pisał swoje książki tuż po wojnie, czyli gmach Imki, organizacji katolickiej, która jest znana po dzień dzisiejszy na całym świecie. Ale także tutaj dzisiaj, w tym miejscu, gdzie był basen, gdzie jak byłem mały, przychodziłem tutaj ze szkoły, aby się uczyć pływać, dostaliśmy takie wyróżnienia, niezwykle ważne, najbardziej poważna instytucja na świecie, która się nazywa Brand Asset Valuator, która przyznaje co trzy lata taką daje ocenę marek. Spośród tysiąca pięciuset marek polskich wybiera markę najlepszą, markę, która w ciągu tych trzech lat ma swoje największe osiągnięcia pod różnymi względami. Jako wojownik, jako kusiciel, jako przyjaciel, jako ktoś, na kim można polegać, jako najlepszy w swojej branży i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj przedstawiano wszystkie marki, marki bardzo znane, takie jak Ptasie Mleczko Wedel, takie jak czekoladki Raffaello, takie jak firma Tymbark, ale także rozgłośnie radiowe, telewizyjne, firmy produkujące piwo, to co znamy. Były także osoby, takie jak Maryla Rodowicz, jak Kuba Wojewódzki, jak Doda. Doda niestety odnotowała w ciągu trzech lat największy spadek. Kiedyś była bardzo wysoko. Liczymy na to, że nadal będziecie cenili Dodę, bo jest to osoba, która także potrafi niezwykle dawać innym ludziom dużo do dobrego. Ale jakim zaskoczeniem dla nas było, że trzy lata temu na drugim miejscu, w tym roku pierwsze miejsce, pierwsze miejsce spośród tysiąca pięciuset marek. Firma opiera się na najróżniejszych badaniach, które wcześniej powiedziałem, ale nie jest to y, firma, która powstała ni stąd, ni zowąd. Jest to firma, która działa od wielu lat na całym świecie. Pośród trzech tysięcy dwustu respondentów, zadając im różne pytania, wtedy to wszystko zbiera do kupy i tutaj w tym miejscu, analizując, mówiąc, yy, oceniając, wręczono dy, dyplomy. Pierwsze miejsce, między innymi za to, że zauważono, że w naszym działaniu pełnym empatii jest także dużo marek samych w sobie. Światełko do nieba to jest marka, Pokojowy Patrol to jest marka, yy, Przystanek Woodstock to jest marka, Policz się z cukrzycą bieg to jest marka, tematy z samych finałów to jest yy, marka, nasze programy medyczne to są marki, a więc w jednym stworzyliśmy także wiele, wiele różnych marek. A co było bardzo miłe, że kiedy wręczano także nagrody takim firmom jak Google, jak polski Facebook, polski Google, z którymi współpracujemy, okazuje się, z wieloma markami bardzo mocno współpracujemy, chociażby Lipton, herbata. Teraz będziecie widzieli w całej Polsce opakowania z herbatą, siedemdziesiąt osiem groszy, już powiem formalnie jest przeznaczonych na działalność statutową fundacji. Piękne opakowania, które my zaprojektowaliśmy, a tym samym firma Lipton jest razem z nami. Z bardzo wieloma firmami działamy. Kiedy dwadzieścia dwa lata temu rozpoczynaliśmy, nie było w ogóle internetu, nie było telefonów komórkowych, nie było Facebooka, nie było Google, a teraz to wszystko jest i świetnie nam się współpraca układa. Bardzo dziękujemy, bardzo się cieszymy. To ja wam wszystkim dziękuję za to, że tak fantastycznie razem gramy, mimo że, jak to mówią nieraz, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Utrzymujemy bardzo wysoką pozycję, najwyższą. I to, co dzisiaj usłyszeliśmy, życzę nam wszyscy, abyśmy się stali marką na świecie, abyśmy się stali marką, która wytycza, która e, pokazuje, w jaki sposób, czy to w Polsce, czy w Bułgarii, czy w Ganie, czy we Francji prowadzić pewne programy według pewnych standardów. Dziękuję wam bardzo, pędzimy do fundacji.
Już jesteśmy u nas, moi drodzy. Przez cały czas trwa tutaj wre, y, praca przed Fi, przedfinałowa. Marta, możesz drukować, nie ma sprawy. Piotruś właśnie ustala z menadżerem These Training Days yy, warunki, jak będą grali u nas na finale, ponieważ na finale będziemy mieli bardzo dużo muzyki, bardzo dużo muzyki, bardzo dużo będzie się działo i pod Pałacem Kultury, ale także u nas w studio. Dzisiaj muzycznie K S U z tej płyty, która wydana została już parę lat temu, dwa tysiące piąty rok. Niesamowity koncert, niesamowity koncert do kupienia w SiemaShopie. Także bardzo dobra marka. Spotkanie z Bogusławem Woło-, Wołoszańskim. A jutro, moi drodzy, pędzimy do Mosiny, czyli Mosina, czyli tam, gdzie drukujemy nasze yy, yy, skarbonki, które będą za chwilę do Was jechały. A to jest kolejna nowa, piękna koszulka, którą możecie już zamawiać w SiemaShopie. To jest tył tej koszulki. Zobaczcie, jak się świetnie komponuje z tym. Ja Was żegnam, do usłyszenia. Jutro będziemy w Poznaniu, ale także do Was nadamy oczywiście naszego bloga. Jeszcze raz wielkie dzięki za najlepszą markę w Polsce. Cześć, siema.